We wtorek odbyło się spotkanie prezydenta Gliwic Zygmunta Frankiewicza z marszałkiem województwa śląskiego Adamem Matusiewiczem. Omówione zostały wszystkie najważniejsze kwestie dotyczące realizacji projektu hali widowiskowo-sportowej Podium w Gliwicach, w tym przede wszystkim dofinansowania inwestycji przez Unię Europejską. Rozmówcy zadeklarowali, że wspólnie zrobią wszystko, aby doszło do realizacji projektu z udziałem unijnych pieniędzy, a mówimy o stu czterdziestu jeden milionach złotych. Zdaniem marszałka i prezydenta szanse na pozytywne rozwiązanie pojawiających się problemów i podpisanie umowy w sprawie dofinansowania Podium są bardzo duże. Więcej informacji na ten temat podamy już wkrótce. W tym roku wśród wielu imprez każdy gliwiczanin powinien znaleźć coś dla siebie. Z okazji Dnia Dziecka pierwszego czerwca w Parku Chopina wystąpi ulubieniec nastolatek Mrozu. Początek koncertu o godzinie osiemnastej.
Świecisz jak miliony monet, spłoniesz nim odpalę ląd. Pozostaje tylko moment.
Tegoroczna Noc Świętojańska zapowiada się niezwykle tanecznie i rozrywkowo. W Gliwicach zagrają bowiem zespoły Masters, Classic i Boys.
Ciało jak malina, śmiało się wygina, ciągle jest mi mało, jeszcze więcej chcę.
Noc Świętojańska odbędzie się tradycyjnie na Placu Krakowskim pierwszego dnia lata. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Boys. Zagra także grupa Masters znana między innymi z przeboju Bella
Jak Bella pokochaj oczu miód, jak ona pokochaj niebezpiecznie, jak Bella posłuchaj prostych słów.
oraz Classic, który na pewno wykona jeden ze swoich najnowszych hitów Tobie podaruję. Już wkrótce kolejny śląski rajd pojazdów zabytkowych. Odbędzie się on w dniach od trzydziestego pierwszego maja do trzeciego czerwca. Już pierwszego dnia rajdu odbędzie się wieczorne kryterium uliczne o Puchar Prezydenta Miasta Gliwice. Drugi dzień to przejazd na trasie Gliwice-Toszek-Gliwice, na której zgodnie z tradycją rajdów oldtimerowych przygotowano wiele niespodzianek. Początek trzeciego dnia rajdu przypadnie do gustu wszystkim, którzy lubią emocje. Pod nowym stadionem Piasta Gliwice odbędzie się piknik sportowy. Dla wszystkich, którzy cenią sobie kontakt z naturą, swoje podwoje otworzy miejska palmiarnia. Finałowy pokaz elegancji odbędzie się na rynku. Potem będą wyniki, nagrody i zabawa do białego rana. trzydziestego czerwca kolejna edycja Industriady. Ten jednodniowy festiwal promuje unikalny turystyczny szlak samochodowy, na którym znajduje się trzydzieści sześć industrialnych obiektów z regionu śląskiego. Podczas tegorocznej Industriady pod radiostacją w Gliwicach stanie pojazd Silesian Green Power, skonstruowany przez studentów Politechniki Śląskiej. Zwycięzcy zaplanowanego w tym miejscu konkursu będą mogli sprawdzić, jak jeździ się takim samochodem. Na uczestników industrialnego święta będą czekały także koncerty, spektakle, wystawy, zabawy, konkursy i warsztaty kreatywne. W lipcu kolejna edycja Festiwalu Artystów Ulicy Ulicznicy. Jak zwykle nie zabraknie niezwykłych koncertów, tańca z ogniem i fantastycznych pokazów.
Już w sierpniu kolejny międzynarodowy festiwal Jazz w Ruinach. Koncerty festiwalowe odbędą się od trzeciego do jedenastego sierpnia. Oprócz tego będą także warsztaty muzyczne i wystawa grafiki. Główna część muzyczna to piątki i soboty. Wstęp na koncerty, warsztaty i wystawę będzie wolny. Natomiast we wrześniu w ramach Zgromadzenia Ogólnego W T A wystąpią w Gliwicach Ewa Farna i Blue Cafe.
Centro voy para Marcané, llego a Cueto voy para Mayarí.
If you're gonna wait for me, I can guarantee that I'll be your love.
W tym roku będzie także Festiwal Bachowski, Palm Jazz i Al Improviso. Więcej szczegółów na ten temat już wkrótce.